Konie są wyprowadzone na padok, pada rzęsisty deszcz, także konie trochę krócej chodzą po padoku. Jeźdźcy już dosiadają i za chwilę konie wyjdą, zrobią jedno okrążenie przed publicznością. Z numerem jeden w gonitwie tej pobiegnie Dobieg, ogier trzyletni, wyhodowany w stadninie koni Moszna. Na koniu tym pojedzie dżokej Józef Gęborys. Dobieg, podobnie jak inne konie w tej stawce, nie wygrał jeszcze gonitwy. Jego najlepsze osiągnięcie to zajęcie drugiego i trzeciego miejsca. Z, nu- z numerem drugim pobiegnie Cora. Jest to klacz o bardzo ciekawym pochodzeniu. Je, córka bardzo dobrego grafa i klaczy Korta, półsiostra klasowego Corteza, który był najlepszym dwulatkiem na torze Freudenau, biegnie, biegał wyłącznie w, Ang- w Austrii, ale Cora nie spełniła niestety nadziei i jest koniem bardzo słabym, po prostu nie lubi się ścigać, ma podstawową wadę konia wyścigowego, nie ma serca do walki. Kolejnym uczestnikiem tej gonitwy jest Diatos, koń numer trzy. Jest to ogier pięcioletni. W swoim, w swojej karierze wygrał już jeden wyścig, było to w ubiegłym sezonie. W tym roku biega też całkiem nieźle. W tym roku też biega całkiem nieźle, zajął dwa trzecie miejsca. Na koniu tym pojedzie dżokej Sylwester Pulc. Z numerem piątym pobiegnie Nowielin. Jest to koń wyhodowany w stadninie koni Moszna. Biegał również bez większego powodzenia i najlepsze miejsce, jakie zajął w tym sezonie, to trzecie i było to w ostatnim wyścigu. Kolejnym uczestnikiem tego wyścigu będzie klacz Asyria. Klacz wyhodowana w stadninie koni Golejewko. Koń się bardzo ładnie prezentuje na padoku, jednak również nie spełnia nadziei i najlepsze miejsce, jakie zajęła w tym sezonie, to drugie. Na koniu tym pojedzie dżokej Andrzej, pojedzie dżokej Janusz Kozłowski. I ostatnim uczestnikiem tego wyścigu będzie koń oznaczony numerem siódmym, Kalif, ogier wyhodowany w stadninie koni Krasne. W tym sezonie biega słabo, w ubiegłym roku udało mu się wygrać jeden wyścig. W wieku dwóch lat również wygrał wyścig i jest to jeden z nielicznych uczestników tej gonitwy, który ma na koncie już wygrane wyścigi. Na koniu tym pojedzie rosyjski dżokej Konstanty Zudbinow. Za chwilę cała stawka koni czwartej grupy wejdzie do tunelu, który wyprowadzi je do wyjścia na prostą. Konie później zrobią próbny galop i zaczną się przygotowywać do wyścigu. Jak wspomniałem, warunki do rozgrywania gonitw są dzisiaj bardzo trudne. Jest chłodno, tor jest mocny las, nastąpi start do gonitwy pierwszej. Przypomnę, że jest to wyścig dla trzyletnich i starszych koni wyłącznie czwartej grupy. Na starcie stanęło sześć koni.
Dystans tysiąc osiemset metrów. Wchodzą już wszystkie konie do start maszyny. Jeszcze kilka słów o klasyfikacji najlepszych trenerów. Wśród najlepszych trenerów po siedemdziesięciu jeden dniach wyścigowych prowadzi Dorota Kałuba, której konie odniosły aż pięćdziesiąt osiem zwycięstw. Drugi jest Piotr Czarniecki z czterdziestoma czterema zwycięstwami i na trzecim miejscu jest Sławomir Walotek. Zobaczymy, jak ulegnie zmianie ta klasyfikacja po rozegraniu dzisiejszych gonitw. A wśród najlepszych jeźdźców po tychże siedemdziesięciu jeden dniach wyścigowych prowadzi bez zmian od wiosny bułgarski dżokej Rumen Panczew. Rumen Panczew ma na swoim koncie już sześćdziesiąt trzy zwycięstwa, ale nieoczekiwanie goni go Tomasz Dul, który wygrał czterdzieści siedem gonitw, i Wiaczesław Szymczuk. Ci dwaj ostatni dżokeje po przerwie idą bardzo mocno. Konie wystartowały, poprowadziła Cora pod Miszą Pietriakowem, ale już zmienia ją, zmienia ją Diatos. Jest to koń ze stajni Ziemiańskiego, to ten koń pięcioletni. On miał duże przerwy w treningu, ale teraz, teraz idzie całkiem dobrze. Jako jedyny z tych koni ma na koncie wygrane dwa, wygr-, dwa wyścigi. Diatos pierwszy, druga jest Cora, klacz, która biegnie w barwach stajni Super Expressu, trzeci idzie Nowielin, tuż za nim galopują następne konie. Asyria jest ostatnia pod Januszem Kozłowskim. Tempo nie jest zbyt mocne, ale należy rozumieć te trudne warunki, stan toru. Tor jest mocno elastyczny i po tym torze prowadzenie w mocnym tempie to jest samobójstwo. Koń taki po prostu się zatka na proste i nie da rady. Zobaczymy. Nadal pierwszy galopuje Diatos. Przypomnę, w siodle dżokej Sylwester Pulc, czerwono-biało-żółte barwy stajni Bogdana Ziemiańskiego. Tuż za nim galopuje Cora, również podobne barwy, biało-żółto-czerwone. Za nimi Nowielin, na którym jedzie rosyjski uczeń Siergiej Wasiutow. To ten w zielonej kurtce z fioletowymi elementami. Dalej do przodu przesuwa się Asyria i Dobieg. Zakręt, wyjście zakrętu, Cora lekko idzie przy kanacie, tuż przy niej, tuż przy Korze galopuje, galopuje Diatos. Cora wyszła na prowadzenie, Asyria, dwie klacze trenowane przez Andrzeja Walickiego. Asyria bardzo lekko na pierwsze miejsce. Janusz Kozłowski próbuje uciec pozostałym koniom. Janusz Kozłowski przy kanacie przepchał się Dobieg i Cora. Te trzy konie walczą. Asyria pierwsza, drugi Dobieg, trzecia Cora. Asyria, Dobieg, Cora. Trzy konie i polem jeszcze Nowielin, ale nie, pierwsza jest Asyria. Dżokej Janusz Kozłowski, Dobieg Józef Gęboryc i finiszuje Cora pod Miszą Pietriakowem. Czwarty będzie Nowielin, to już celownik. Asyria, Dobieg, Cora i Nowielin. Taka jest kolejność na celowniku w gonitwie pierwszej.